Hej, hej kochani, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam do oglądania kolejnego odcineczka z Rise of the Tomb Raider. A zaczynamy z menu, gdyż mamy tutaj sklep. Wchodząc do sklepu mamy karty, dodatki i prezenty. Prezenty są za różnego rodzaju chyba osiągnięcia i tak dalej dostępne. Więc otwierzmy sobie co nieco. Zimna ciemność, pakiet Zimna ciemność. I jak widzicie, mamy tutaj kilka kart do wyboru. Myślę, że zrobimy sobie takie losowanko. O, pyk. Zabezpieczenia. Skrzynka z surowcami mogą być zabezpieczone alarmem uruchomionym w momencie ich otwarcia. Ojoj. Ciekawe, ciekawe. Więc są jakieś dodatkowe tutaj skille czy coś, ale nie jestem pewien, czy to jest do gry, czy jak to jest. Bastion Nadziei. Może to? Oj, oj. Bastion Nadziei Mistrz. Gracz otrzyma zbroję Bastion Nadziei i opanowuje wszystkie umiejętności łowieckie, walki oraz przetrwania. Ale nie wiem, czy to jest w pakiecie jakimś dodatkowym. Ognisty czekan. Ojo. Yna. To można sprzedać. Ciosy bronią białą mają szansę podpalić przeciwnika. Ciekawe. Pootwierajmy sobie dzisiaj te skrzynki. Zanim zaczniemy. Piekielny ogień. Nieograniczony zapas strzał zapalających. Ojoj. Super. Syberyjski komandos. To są jakieś z dodatków. O! Jakąś broń. Gracz otrzyma w pełni ulepszony pistolet Akipilter z celownikiem i tłumikiem. <laughs> Pakiet Święty Ogień znowu. Święty Ogień. <laughs> Dobra. <clears throat> Przeciwnicy wybuchają. Zobaczmy dalej. Przetrwanie w dziczy. Blask chwały. Strzelba jest w pełni ulepszona. Wszystkie są zapalające.
Sygnał ogniowy. Ogień z koktajlu Mołotowa pali się 2 razy dłużej. Ciekawe. To? Wykradnij informację 3. O. A to ciekawe. Pakiet kart Baba Jaga. Zjawa mistrz. <clears throat> Jeszcze 4. Adrenalina. Zabójca po cichu zapewnia chwilową odporność na obrażenia. Nagrody za medale. Tu ocalały 2. Umiejętności przetrwania. Super. Nie wiem, czy my dostajemy jakieś dodatkowe umiejętności, czy tak dalej. Starożytna szpica. Gra otrzymuje odmianę zbroi nieśmiertelnych. Ciekawe. A to? Tu mamy dwie. Wszystkie umiejętności łowieckie, walki oraz przetrwania. Tylko nie wiem, na czym to tak do końca polega. Więc nie będę się, wiecie, przejmował tym. Mam nadzieję, że to nie wpływa na jakoś na rozgrywkę, tylko to jest jakieś w tych dodatkach DLC prawdopodobnie. No, dawaj. Dobra, to co? Myślę, że byśmy sobie tą misję główną może odpalili, albo ten grobowiec może, co? Co wy na to? Tutaj jakiś artefakt, ale to tutaj się też udamy później prawdopodobnie. Na razie tam nie mam wejścia. Gdzie jest ten grobowiec? Lećmy może do tego grobowca faktycznie. Może zrobimy takie po prostu dwa odcinki. Poprzedni i teraz ten. Z grobowców.
O. Amunicja. Pyk. Dobra, ten grobowiec jest gdzieś tutaj. Nie wiem, którędy się tam do niego wchodzi. Tutaj widocznie. Więc od tej strony chyba. Cholerne wilki gdzieś tu już tutaj słyszę. Ale dobra. T. Tak, bo to było gdzieś tutaj właśnie to wejście. Kurde. No tu jest to wejście, tak jest. Więc dobra, lecimy z grobowcem drugim. Będzie fajnie, bo już będę miał jakiś progres. Przy okazji coś tutaj się znajdzie. O, powiedzcie, że ja mam zablokowany to. Ten grobowiec jeszcze? Tu coś widziałem właśnie. Jeśli tak, no to będzie kiła. No nie, ja z tym nie mogę nic zrobić jeszcze. Dobra, czyli trzeba będzie się wrócić później. Dobra, lecimy z misją główną. No ta. Dobra, dobra. Okej. Jolo. I lecimy. Wbijamy na górę. Lecimy z misją główną tym razem. Musimy trochę pobiegać, żeby się Lara rozgrzała. Bo jest strasznie zimno jest. Jo! Czekajcie, tam mamy grzybki. Z chęcią grzybki zbiorę. Przydadzą się do strzałów tych trujących. Hej! Tu. Dobra. Na górę. Wbijamy na górę. Teraz co? Teraz tutaj, tak?
Aha, ja mogę albo tędy, albo tędy, ale ja bym się chyba z chęcią wolał jednak udać tędy. Pytanie, czy ja tędy mogę wejść? Czy ja muszę iść tędy? Nie podoba mi się to w ogóle. Nie. Jo. Ledwo zdążyłem, nie? Dobra. Co my tu mamy? Jak na razie nikogo nie widać. Aż dziwne. Niepokojące. Trochę za cicho tu jest. Tu idź. Skrzyneczka kolejna. Tu widzę, mogę się tak wbić na górę. Tam iść. Lara zaczyna mi się skradać, czyli gdzieś tu są przeciwnicy. Nie, tam nic nie ma. Oni pewnie będą gdzieś tu do góry. Coś tak czuję. Tu mamy alternatywne wejście. Zobaczmy. A jest dwóch, dobra. Nie dam rady ich tutaj zawołać. Niestety. Ach, udany tutaj zeskok. Dobra.
Tutaj oznaczono chyba coś, co znajduje się w pobliżu.
Skrzynia z monetami. Ja sobie pozwolę tutaj zebrać. Dobra. Czy ja zobaczę, gdzie ta skrzynia z monetami? Gdzieś tam jest. Dobra, to tam później się tym zajmiemy. Na razie mamy dwóch gości.
Stare sowieckie obozowisko. Teraz korzysta z niego trójca.
Zobaczmy, tam mamy dwóch, trzech.
Ja już widzę, że będę musiał wejść na górę. Nadaremno ta drabina się nie oświetla. Kurde. Ej, ej, ej. Lara, nie kombinuj. Kurwa. Oni się nawzajem widzą. Nie podoba mi się to. A wiecie co? Trójaka rzucimy. Hihihihi. Dobra. Jeszcze jeden. Gdzie on jest? Czy jak tak załatwiłem? <laughs> Nieźle. Dobra. No, gitara, gitara. Super, podoba mi się to. Mamy ognicho, w razie czego. Tu możemy sobie zbadać.
Kolejny przykład radzieckiej propagandy.
No ale co, nie przeczytasz mi tego? Lara. W chuja nie leć. Dobra, tu gdzieś... Czekajcie, tu gdzieś było to? Czy to jest tutaj? O. Wiecie, jestem tutaj, to od razu może korzystajmy. No i dobra. Ja widzę, że będę mógł się tam wbić na górę. Ale chyba jeszcze nie teraz. Dobra, mamy kolejną umiejętność. Więc wykorzystamy. Ja bym chciał to. Bezszelestne lądowanie.
Bierzemy to. Nie będą nas widzieć. Czekajcie. Było. Ulepszenie broni mamy. 1 z 4, super. Dobra. Ulepszenie broni. Szybkość przeładowania. Tu jest celność, ale szybkość przeładowania mnie bardziej interesuje. <clears throat> No i dobra. Lećmy dalej. Co to?
Jestem po twojej stronie. Pracowałem dla Trójcy przy konserwacji sprzętu, ale chcę się stąd wyrwać. Ci ludzie są szaleni. Wykradałem im sprzęt. Jest twój, jeśli masz pieniądze. Nie zauważą braku paru drobiazgów, ale jeśli coś zwęszą albo zobaczą mnie z tobą, będzie po mnie. Potrzebuję niemożliwej do namierzenia waluty na wypadek, gdybym musiał zniknąć, najlepiej złota. Dobijemy targu?
Zobaczę, co uda mi się znaleźć.
Vito Vidita? Ile ja mam? 65. Co ty masz? Narzędzia rzemieślnicze. Kurwa. A to? Strój komandosa. A to? Celownik laserowy. Granatnik do karabinu. Wyciągarka linowa. Ej, i tłumik. Stać mnie na tłumik, stać mnie na tłumik. Biorę tłumik.
Masz dobry gust.
I wyciągarkę poprosił. Na to mnie jeszcze stać.
Już od dawna miałem na to oko.
Hihi. No i subcio. Dobra. Widzę, że tu będę mógł sobie więcej wykupić. A czekajcie, jak to? Aha, bo ja muszę się wrócić teraz do obozu, tak? Czekajcie, ja muszę to sprawdzić teraz. Czy ja mam to automatycznie jakoś przypisane? Broń.
Czy jak ja wybiorę tak, to... A, on jest automatycznie z tłumikiem. No to super, no dobra. To na razie na nic więcej mnie nie stać. Musiałbym odnaleźć więcej złota.
Nie chodzi o żadne atomówki. Nieciekawy gość z blizną na twarzy o imieniu Konstantin wygłosił wielką mowę o przeznaczeniu i jakimś źródle. Czuję, że się wkopałem. Inni podwykonawcy są chyba jeszcze bardziej zaniepokojeni. Za to goście współpracujący z trójcą od dawna łykają wszystko i proszą o jeszcze. Wygląda to na jakąś pojebaną sektę. Przygotowujemy się do ataku. Ciekawi cię pewnie na kogo. Są to jacyś tubylcy. Wyglądają jak z innych czasów. Futra, skóry, żelazne groty. Uderzymy śmigłowcami szturmowymi i karabinami maszynowymi kalibru 50 mm. Wplątałem się w nieciekawą historię.
Cichy, to na pewno. No i znając życie, pewnie już nie żyjesz, bo albo zabili cię oni, albo ja. Dobra, bijamy się.
Twoi ludzie zawiedli. Trójca zaczyna się niepokoić.
Mieliśmy pewien problem z tubylcami. Pozbawili nas łączności, ale wszystko jest już pod kontrolą.
Jeśli sytuacja nie zostanie opanowana, zajmiemy się nią.
Nie będzie takiej potrzeby. Jestem tu nie bez powodu. Zostałem wybrany. Doprowadzę sprawę do końca.
Mam nadzieję.
Hej!
Oj. Dostaliśmy strzała, kurde. No i nas złapał. Kurtkę nam ściągnął.
Laro, ocknij się, żyjesz? Och, dzięki Bogu.
Anna, co ty tu robisz?
Nie wiem. Nie pamiętam. Laro, co się tu dzieje? Boję się.
Co ona tu robi faktycznie?
Strasznie mi przykro. Nie pomyślałam, że trafią do ciebie. To wszystko moja wina.
Co to? Co to za ludzie? Czego chcą?
Szukają tego, czego szukał mój ojciec.
Och nie, Laro. Ostrzegałam cię. Czegokolwiek potrzebują, daj im to!
To nie takie proste. Trzymaj się. Wyciągnę nas z tego. Znajdę sposób.
Ciekawe, ciekawe. Nie podoba mi się ta cała Anna. Nasza macocha, można powiedzieć. Jest i Matias. Idiota. <clears throat> Jakich mało.
Nie dotykaj jej!
Proszę. Nie.
Gadaj!
Nie! Nie, sukinsynu!
Gdzie jest boskie źródło?
Proszę! Przestań! Nie wiem, gdzie jest!
Wystarczy. Naprawdę nie wie.
Co to za... Widzicie to?
Co? Ty... Nie. Jesteś z nimi? Nie wierzę w to. Ty szma!
Szmato. <laughs> No dobrze powiedziane.
Nie mogłaś odpuścić. Co? Wiedziałam, że znajdziesz to miejsce.
A czego się spodziewałaś?
Spójrz na to inaczej. Szukamy tego samego. Przydałby nam się ktoś taki jak ty. Chcesz nadać życiu sens. My możemy ci w tym pomóc.
To chyba jakiś żart. Przecież widziałam, jak działa trójca!
Odmawiasz?
A jak ci się kurwa zdaje?
<laughs> Ostra.
Powiedz mi, Ano. Trójca zwerbowała cię, zanim zaczęłaś pieprzyć się z moim ojcem, czy dopiero później?
Kochałam Richarda, ale był zaślepionym idealistą i to go zniszczyło. Co byś zrobiła z artefaktem? Pokazałabyś go światu? Przywróciłabyś dobre imię ojcu? Wciąż jesteś naiwna. Jak mała, przestraszona dziewczynka, która próbuje naśladować tatusia.
<laughs> To bolało.
Koniec tej zabawy.
Nie. Jeszcze nie. Ty i ja. Możemy jeszcze zagrać w jednej drużynie. Pomyśl o tym, Laro.
<laughs> A kto tu teraz rządzi, kurwa? Anna czy ten skurczysyn? O dobra, zamykają nas w jakimś tym. <clears throat> Oś.
To jeszcze nie koniec! Sukinsyn!
<laughs>
Może nie potrafi być inny.
Myślałam, że jestem tu sama.
Ja też, a tu proszę. Jak ma na imię moja nowa znajoma?
Nieważne. Długo tu nie zostanie.
Konstantin nie jest zbyt cierpliwy.
Ja też nie.
Właśnie widzę. Niezła sztuczka.
Szybka jest.
Wyciągniesz nas stąd?
Nie ma żadnych nas. Nawet nie wiem, kim jesteś, ani co tutaj robisz. Przykro mi. Ale chwilowo nie jestem zbyt ufna.
Beze mnie daleko nie uciekniesz.
Nawet nie wiesz, jaką drogę już przebyłam.
Tak?
Co o nich wiesz?
To sekta. Pradawna i tajna. Jej członkowie są przekonani, że realizują dzieło Boże.
Z tego, co widziałam, daleko im do świętości.
I co? Koniec rozmowy? Co my tu mamy? Mamy kawałek rurki. I w sumie nic poza tym. Dobra, biorę tą rurę.
Szukają tego samego co ty. Nie możemy im tego oddać.
Nie możecie, czy nie chcecie?
Jest jakaś różnica?
Tak, to drugie oznacza wybór.
Fakt.
Hihihi.
Co masz zamiar z tym zrobić?
Dam ci znać, jak coś wymyślę.
Dobra, widzę, że mamy tutaj.
Ostrożnie. Pewnie to usłyszeli.
Tym bardziej trzeba się stąd wynieść.
Dobra, myślę, że będziemy kontynuować tutaj ucieczkę już w kolejnym odcinku. A tymczasem zostawcie lajka, subika na kanale. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.